Siema wszystkim w takim dosyć krótkim i szybkim, postaram się przynajmniej, filmie informacyjnym dotyczącym czasu zapłaty. Jak niektórzy mogli zauważyć, dosyć często się w sumie o to pytacie, więc pewnie zauważyliście, w ostatnim odcinku, jeszcze kilku poprzednich odcinkach właśnie czasu zapłaty, dźwięk jest lekko zdesynchronizowany i dlaczego tak się dzieje, zaraz wam wytłumaczę. Program, którym nagrywam, jest to DxTory. I za każdym razem, kiedy ja zapisuję grę w czasie zapłaty, to gra mi się przycina na jakąś sekundę i potem ten zapis leci dalej. Z tym, że właśnie DxTory automatycznie wycina obraz tego zapisywania, ale dźwięku już nie wycina, przez co za każdym razem, kiedy ja zapisuję grę, dźwięk powiedzmy się desynchronizuje o jakąś sekundę. Więc problemu by ogólnie już nie było, gdyby nie to, że ja właśnie trochę powiedzmy mam nagrane w przód, a mianowicie jakieś 6-7 odcinków. Dlatego postaram się ręcznie synchronizować te odcinki, ale nie zawsze może mi się wszystko idealnie właśnie udać, bo tutaj synchronizuję, ale gdzieś jeszcze mi się okaże, że coś tam jest zdesynchronizowane. To spróbuję, ale też mi się nie do końca uda. Dlatego no cóż, no nic nie poradzę na to, że tak to się dzieje i przez te 6 odcinków właśnie tak jak mówiłem, będę starał się dźwięk synchronizować ręcznie, ale no tak jak mówię, nie może mi się, może mi się nie udać jakby idealnie tego synchronizować. Kiedy już wyślę te wszystkie odcinki, które mam w tym momencie na kompie, to wtedy zacznę nagrywać innym programem, który już nie będzie czegoś takiego robił, także nie powinno być problemu. Ale w tym momencie będziecie musieli jakoś przeżyć. Wierzcie mi, ja też mam dosyć sporo pracy związanej z tą synchronizacją, bo synchronizacja takiego jednego odcinka zajmuje jakieś pół godziny do godziny, więc no trochę nad tym też muszę siedzieć. Także mam nadzieję, że w jakiś sposób to zrozumiecie. No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć, także no. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, który może pojawi się jutro albo pojutrze, to zależy, ile mi właśnie zajmie jakby montowanie i synchronizacja tego dźwięku, także na razie.